Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Gotta catch 'em all.
W dzisiejszym odcinku idziemy na wyprawę, jej! A i nie do kopalni, nie po materiały, ale idziemy po prostu tak w świat. Bo zainstalowałem świetnego moda. Tylko nie wiem, czy on będzie działać. Jest to bardzo świetny mod. Ym. Jest on stary, ale genialny. Powiem wam szczerze, on jest stary, ale genialny po prostu. To ty mi tak hałasowałeś. Oswoiłem de... Oswoiłem delfina. Ja pierdzielę. <laughs> Lol. Oswoiłem delfina, wytyfy. Nie, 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 nie. Czekaj, trzeba, trzeba na siebie zagrodę przygotować. Mm. Dobra. Dobra, ty tutaj siedzieć, a ja idę na wyprawę. Mm. Co to jest? Butterfly! How will be butterfly? Lol. Tam są w ogóle dynie. Mm. No i kolejna wieżyczka. Kolejna wieżyczka się znalazła. Oh shit, coś mi laguje. Znowu ty? Znowu ty? Pantero rąbana? Pieprzona?
Kurna, pamiętacie jeszcze? O, jest coś nowego, moi drodzy. Jest dungeon. Tego co szukałem. Z jakiejś ciekawej przygody. Serio? Puste. Bo coś jest ukryte w podłodze.
A few moments later.
Może przez to, że mody wgrałem nowy. Nowy mody. Dokładnie dwa. Bo właśnie, bo potrzebowałem exploringu, to dlatego sobie wgrałem te mody. Tu jest wieża w ogóle. Dobra, to trzeba kiedyś, będzie warto zmienić. E, zwiedzić kiedyś. E, a teraz klikam N, N, F, G. Jak się waypointy tworzyło? Dobra, tutaj może dodamy wieża. A i drodzy, mamy kolejną wieżę. Fajne. <gasps> Tu jest spawner pająków. I to nie wierzę, bo w wieży się rozpieprzy. Ej, ja tu zapisuję. Pająki tu siedzą. I ustawmy sobie na yy, złoty. Pająki tu siedzą. Kolejny Battle Tower jest. Kurna, gnojek musiał się zespić. Gówno. Eee... Petne gówno. Cześć, dzień dobry, panie creeperze.
Kurna, jak ma się lagi, to tak... Dlaczego kurna mam lagi? Się ciężej z nimi walczy. Z tymi kliksonami. O ty! Dzień dobry! Chcieć... Bardzo długo polowałem na Silver Skeletona. Zaraz wam powiem dlaczego. Jak on mi dropnie to tego, co ja chcę, to już będę w niebie. Wiecie, co chcę, żeby mi wydropił? E, ten mieczyk taki. Fajny. Kurna, ale zapieprzacz. Nie! Nie. Nie zrobicie mi tego. Tylko trzeba najpierw zabić. Dobra. Kurna, nie dropnął mi tego. Wioska gdzieś jest. Gdzieś jest wioska. Ale ciul z wioskami. O kurna. Dobra. Muszę szybko te drzwi naprawić. Uff, dobra. Lol. Takie zdziwienie mam w ogóle, że coś takiego jest tutaj. I to jest jeszcze oświetlone. Okej, stworzymy nowego waypointa. Nie wiem. Nie wiem, coś tak mam. Stary domek. Pa, już mam trzy waypointy w ogóle. Uff, dobra. Dobrze, że mamy drugie wejście.
No ja pierdzielę, tory. Chyba tory wezmę. Przecież znaleźliśmy coś, gdzie jest jakiś... Gdzie można się przespać. Gdziekolwiek. Nie łudzisz mnie. Ha! Ha! Ha, pokonałem cię. Bierę łóżko. O, jest N, Ant. Ty, w ogóle widzicie to? On ma coś tam w nodze. To jest shark, to mam nadzieję, że mnie... Szmulu! Nie robi tego! Nie. Tu nie ma czegoś. Jezu. Jestem obsrany. Dobra. Można już iść. O, siema spiderek. Ile tu jest drzew kompletnie? Mam nadzieję, że jesteście neutralni. Słuchajcie. Oh shit! Crash Minecrafta. Crash Minecrafta. Minecraft mi skraszował, jej! Ja nie wiem, co klikam.
A few moments later.
Moi drodzy, niedaleko tego znalazłem szmaragda i znalazłem to. A kurde. Nadzieję miałem taką, a poszło się wszystko walić. Kurde, myślałem, że coś sensownego znalazłem. No coś do dupy to. <laughs> Najlepiej. Po prostu wejść, zobaczyć, co tam jest, ewentualnie cokolwiek wziąć i ten. Flower Forest. Jej. Jak w ogóle jesteśmy daleko od domu. Tysiąc tego kratek. Tysiąc pół i połowa kratki. Kratki, ja pierdzie. I połowa tysiąca. Tysiąc i pół kratek od domu. Patrzcie w ogóle, jak Flower Forest wygląda na mapie. W ogóle, w ogóle powiem wam coś dziwnego. Jak w ogóle włącza się dużą mapę, to zawsze się jest ta, tu, że wschód jest y, tam. Znaczy wschód jest zawsze w tą samą stronę, tylko postać się obraca. A tutaj mamy kropkę. I się ogólnie cała mapa obraca.
Zachód słońca generalnie jest. Ale my... Może my się pożegnamy w takim klimacie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli to, zostawcie łapkę w górę. Ja generalnie już idę do plików Minecrafta, wywalam tego moda, oczywiście najpierw wrócę sobie do domu. Moi drodzy, no odcinek nie wiem jak by, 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 by miał określić, ale no po prostu Minecraft nie może mi crashować. Więc po prostu ja się z wami żegnam, nara, cześć!